Witam w kolejnej części serii Zagrajmy w Arx Fatalis. Nie to. No, kurczę, dobrze. Jeszcze jakiś jeden będzie tutaj, czy nie? Nie powinno być już tutaj tych Ylsidów. Ale jest taki jeden dupek. Albo nie. Załatwię go kulą ognistą, żeby nie miał szans na przeżycie. No. I teraz tak. Krachos i Zohark. Na łapy. I jedziemy z tym koksem, ale najpierw zobaczymy, co on ma. No nic. No i patrzcie, co się dzieje. Haha.
I shall tell the council of our victory. I should be able to return to the node now.
Tak. Oraz resztki meteoru. Teraz mogę już to zdjąć. Chociaż w sumie może się mi przydać, nie wiadomo. A zaraz, to były te dwa, które używałem. General Protection. Może dwa razy General Protection, no już nie wiem. No i teraz drogą na skróty, chociaż mógłbym w sumie sobie, a zaraz. Ile mam punktów doświadczenia? A, sporo brakuje mi jeszcze, chociaż nie wiem, czy mógłbym ewentualnie popolować tutaj na tych ylsidów jeszcze. Gdzie była ta dźwignia? Sprawdzę, czy oni gdzieś tutaj jeszcze są z ciekawości. Czy wszystkich pozabijałem? Co tam? Śmierć dla każdego. Zaraz. Dobra, tu nic nie ma. Nie widzę nikogo na mapce na czerwono, więc chyba nikogo już tu nie... A nie, jest! A nie, to golem. Został zaznaczony na czerwono. Tak, to golemy są tylko. Dobra, to chyba nie ma tutaj już więcej ich. To spadam.
Do miasta. Zawiadomić o zwycięstwie. Hurra! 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 No, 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 no. Może do tawerny. A, co jest? Jeszcze mi nie da spokoju.
Very well, Guardian. I see that you have rejected my generous offer. Perhaps our next meeting will see you bitterly regretting your decision. Did you really think that destroying this meteor would stop my incarnation? The remaining channel is just enough for me to follow. I may not have the strength that the sacrifice of these pathetic followers would have given me. But when I arrive, my energy will quickly grow strong with all these souls to drink.
A, tam gadanie twoje. Poproszę o piwo, ponieważ zasłużyłem sobie na piwo. Jeszcze, albo zaraz. Zobaczymy, co się stanie, jak wypiję 5 piw.
Hmm.
Nic, zupełnie nic, ale masz głowę, Amshigar.
Fortress. Drink your beer first.
No, człowieku, gdzieś ty się wychował. Nic się nie rusza.
Me want goblins be nice like human.
Come back and see me once in a while.
I have nightmares every night at the moment.
Dobra, więc tu nic ciekawego nie ma. To kontynuuję, do miasta! Z piwem w ręku, czemu nie? Ponieważ czas ogłosić raz nowinę.
No. Tylko że to nie wyjdzie chyba. No tak, bo to będę musiał się przetransponować, że tak powiem. Do zamku. Jak zrzucę to tam? Nie będzie piwa. Nie będzie. Dramacik. No dobra. No oprócz tego jeszcze tutaj nam sporo miejsc do odkrycia zostało. Przecież. Cały poziom 7 i 8. I jeszcze coś tam, jeszcze krypta. I trochę innych miejsc. Okej, idziemy. Dlaczego muzyka się zmieniła? Co?
The Ilsids invaded the fortress, and Lord Lunshire has been locked up in prison. Save him! Save the kingdom!
Kurde! Zaatakowali mi miasto! Ylsidzi. Zaraz oberwą ode mnie. Nie wolno tak atakować mojego miasta i zabijać ludzi tutaj bez mojego pozwolenia, że tak powiem. Dobra. Załatwimy, załatwię was. Gdzie jesteście? Tu jesteś. Ach. Mordować będę ich. O kurde, następny. A, zginę zaraz, bo nie uda mi się. O ty dupku. Nie zauważyłem, że tam jest drugi. Szlag by was.
Muszę jakiś inny... A wiem, co spróbuję zrobić. O, to może być dobre. Będę teraz eksperymentował na nich różnymi czarami. Którym będzie... No, na pewno na jednego wystarczą dwie kule ogniste. Ale teraz spróbuję innego czaru na nich. A błyskawica może będzie dobra? Nie, nie wiem, nie wydaje mi się. To jest jakiś dziwny, dziwny czar. Można też czasem ich spowalniać. Siebie przyspieszać, ich spowalniać i strzelać z łuku, ale to trochę czasochłonne. Albo ich paraliżować. No ale co z tego? Jakbym używał, to by miało sens, jakby zamiast łuku używał jakiejś broni ciężkiej, tak żebym mógł dwoma uderzeniami ich zabić na przykład. Albo coś w tym stylu. No, bo nie, jak się nie wczyta, to bez sensu, bo zaraz tak czas mi się skończy. Dobra, co ja tu miałem? Aha, wiem co zrobić, czyli... O ran, aż to zżera many, nie, to jest jeszcze za słaby jestem na to. O cholera, zauważył mnie chyba. No. A zaraz, już mam dwie kule ogniste przecież. Skurczybyk. Tak, zdołał mnie uderzyć, no. Dobra, muszę zrobić przerwę, więc do zobaczenia w kolejnej części.